Siemanko wszystkim, witam bardzo serdecznie moich kochanych youtuberów i youtuberki. Jest to 14. odcinek Terapii Czołgowej. W tym odcinku kilka informacji na temat tego, co mnie czeka w najbliższej przyszłości. Otóż kończy mi się premka i nie zamierzam kupować jej dalej, ponieważ ostatnim razem kupiłem premkę na Allegro i przez to zostałem zbanowany. Wiele osób zostało zbanowanych. Koleś, u którego kupiłem tą premkę, stara się wyjaśnić, dlaczego, jeżeli legalnym sposobem kupił, zapłacił za tą premkę przez prezent i ma dowód wpłaty, to dlaczego World of Tanks zbanował jego klientów. Facet ma ponad 6000 pozytywnych komentarzy, że wszystko ładnie, pięknie działało już jakiś kawał czasu. Otóż wyjaśnię, że goście z Wargamingu twierdzą, iż nie kupując przez ich system płatności złota, jest to nielegalne, ale tak naprawdę chodzi o to, że jeżeli ktoś często prezenty dawał, to mu się tak zwane gift pointsy zbierały w sklepie z podarunkami, a każdy gift point to zmniejsza wartość, czyli cenę, za którą trzeba zapłacić, aby ten prezent dostać. Podam przykład. Teraz w chwili obecnej można tylko i wyłącznie sobie prezent sprzedać, więc gdybyście kupowali często sobie prezenty, w pewnym momencie Wargaming zauważy to, że cena, którą płacicie za ten prezent, nie zgadza się z tą, którą powinniście tak naprawdę zapłacić i najpewniej dostaniecie za to bana. Kolejna informacja to to, że jeżeli mi się kończy premka, to staram się bić jak najczęściej na kasę, ponieważ zbliża się wyniki konkursu o Golden Joystick i jeżeli wygra Wargaming w kategorii MMO, to 9 i 10 tiery będą za pół ceny. Otóż już Wam wyjaśniam. KW4 skończyłem go badać, ST1 wystarczy kupić, dlatego KW4 jeszcze nie sprzedaję, ponieważ jak wyjdzie ST1, to za sprzedaż KW4 będę mógł sobie kupić ST1. Dalej, gdzie ten mój drugi szkrab? Jest VK, zostało mi niewiele, 2000, więc dzisiaj po gwiazdce prawdopodobnie będę już miał ją zmaksowaną, zbadaną V-kę znaczy, Minimausa. Więc też nie będę sprzedawał, poczekam sobie na wyniki Golden Joystick. Co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Zielo, bardzo, bardzo Ci dziękuję za wgląd minimapki, ponieważ wcześniej ta minimapka nie działała prawidłowo. Teraz kiedy namierzam jakiś cel, to na minimapce go widać.
Staram się zdobyć 10. tiery medów i jakoś to mi idzie. Tutaj mam 61 tysięcy, potrzeba 200, więc jeszcze 140 brakuje. Patton. Na Pattonie jeszcze nie mam działa. Mówię wam, jaki to jest horror z tym działem. To jest 180 mm penetracja, następne działo ma 200 kilka. 218. To jest ogromna różnica, a jeżeli trafiacie częściej na dziesiątki niż na dziewiątki lub ósemki, to straszne, to jest naprawdę straszne. W T95 kupiłem sobie następne działo. Piękne jest to działo, naprawdę. Super się nim gra. Inny czołg, zupełnie inny czołg. Na E50 już ją zmaksowałem. Jeżdżę z tym ostatnim działem, chociaż nadal twierdzę, że L100 jest lepsze, bo precyzyjniej strzela. I te kilka milimetrów penetracji, ale to robi różnicę. Zostało mi do E50M 100 ile? 40 tysięcy? No to prawdopodobnie tyle co w T54. Francuską Martę idę, ponieważ chłopaki z klanu mówią, że Batchat został pogorszony, ale pod względem damage'a coś im zrobili, bo więcej arta Batchatowa bije co strzał. Kolega z klanu wczoraj na przykład ISA 7 zdjął na raz. Nie wiem, jak on to zrobił. Kupiłem sobie ISU 152 i teraz się zastanawiam, czy względem nowej linii TD-ków iść dalej do obiekta 268, czy jednak sobie odkupić SU 100 i iść na te nowe 263, ponieważ obiekt 263 posiada pancerz większy niż Maus. Ludzie, grałem na testowym ISM 4, kiedy spotykałem 263 ze złota ISM 4 strzelając, nie byłem w stanie przebić go, tego 263. Dobra, to nie będę tam mamlał bez potrzeby. Polecimy sobie randomika. Kopalnia, akurat typem no. Co my tu mamy? Super Pershing. Ten Super Pershing, wiele ludzi twierdzi, że on jest przesadzony. Każdy nowy wprowadzony czołg premiowy jest przesadzony, a później go gorszą. Wiadomo, kiedyś Chińczyk był taki super i pro i w ogóle, ale wiele osób zauważyło, że zaczął wybuchać. O, widzicie ten kolorowy? O, i tutaj na fioletowo też. I tu. Jak dobrze strzelicie, to wybucha Chińczyk. Mi się zdarzy nawet przednie koło strzelić i wybucha. Dawaj, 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 bo mi się kurczę normalnie, niecierpliwie się, no. Dopiero grę włączyłem.
Jak duchy. Tudzież jak wiatr.
Kto tu jedzie jeszcze? Kurczę, a na wyspę pewnie nikt. Standard. Najpierw szybki luk. Nie ma nikogo. Ha! Awczy. Jaki mięczak. Na autocelowanie, bo jest prościej. A. W ziemię! Aż mi się chce zacytować kwestię z pewnego filmu. Wow. Gdzie tu jest zielony? Cholera go wie, czy trafiłem. Tu jeszcze spota muszę zrobić, może ten super pershing się pokaże. KW5. Jak ja nie lubię KW5, to pojęcia ludzie nie macie, naprawdę. No, do tego mogę se strzelać. Pokażę wam, czemu nie lubię KW5. O, weszło.
O nie, bez sprzętu i wsparcia nie ma tam żadnych.
Dzięki VK za działo. Ham 1. Oś. T29, ty głąbie 1. Pokaż to Artuditu. Widzicie, widzicie? A wszyscy mówią, celuj w Artuditu. Jak nie wchodzi. Jeszcze jeden i uciekam stąd.
Potwierdza, że nasz cel wylądował w tym zbiorniku.
A weź tu prowadź normalną walkę, kiedy jeździsz dookoła niego. Dlatego nie lubię KW5, jak gram typem. Ojejku. Z łosiem widzę działa, tego jak Tigera próbuję uciukać. No nie! Ekran. Litości.
Ogniste strzały zawsze wyglądają fajowo.
I teraz mnie zabije gościu, bo nieważne. I tak mnie zabiją. Stałem sam na górce i jeszcze lepiej. Zabity przez fałkę. Z takiego dystansu. Ale gościu snajper. Zmienię czołg.
Karnę się batszmatą. Lecę po kolei gwiazdki. Aha, jak widzicie, mam 2 999 999 kredytów. Tak mi się fajnie wczoraj zrobiło. Ale nieźle mi wczoraj szło. Powiem wam, że w półtorej godziny zarobiłem ponad 1 200 000. Mi takie gwiazdki szły po 80-90 tysięcy. O ile dobrze pamiętam, miałem 12 bitew wygranych z rzędu. A potem zaczęły się takie, że łoj. Fajne bitwy miałem, gdzieś tam wygrywało się do 11, do 12 i zostawały 4-5 czołgów przeciwnika i się wygrywało. Ale potem jak zacząłem przegrywać, to mój team zdarzały się takie sytuacje, że 2-3 czołgi max zabijali. Więc jak ja zostawałem na, dajmy na to 15 czołgów przeciwnika, no bez przesady, ale 10 jak na mnie jechało, to po prostu jechałem się utopić. A propos, info dla wszystkich, sprawdzone jest to, iż jeżeli się topicie, to płacicie tylko połowę za naprawę. Bo normalnie dajmy na to, jeżeli za Chińczyka płacicie 7800, to po utopieniu Chińczyka zapłacicie jakieś 3900. Tak na oko mówię. Tak, 3800 się zapłaci. Ktoś mnie pewnie zapyta, dlaczego nie pojechałem tam, gdzie zwykle medy jadą. Wiecie czemu? Bo mają 3 arty. Dlatego tam nie chciałem jechać. Tutaj może uda mi się coś pokazać i zawrócić. Należy pamiętać, że Batchat ma wieżę nieco z tyłu, więc jeżeli chcecie oddać strzał, to lepiej, żeby tylko wieżę pokazać, tak jak tutaj w tym wypadku. Siema. Aha, ha, ha, ha. Już wiedzą, gdzie jestem. Ale tu jedzie spora wataha moich chłopaków z teamu. Lywek. A nie mogę strzelać. On jest w jeszcze gorszej sytuacji, bo stoi niżej, więc jemu całkowicie ta ziemia będzie przeszkadzać. Dobrze, nie patrzy. O ja.
Zeszło trochę HP. Znowu zeszło. I lipa. Raz przyjąłem. Tyle mogę ścierpieć. Ojejku. Dobra, panie Is. Widzę, że to tam się ryje. Kurde, tu się nie da się nigdzie indziej przejechać, no. Dobra, chłopaki, jak wylecicie, ja też. Co ja będę tu czas marnował? Chodź. Aha, ustawiłem sobie komendy pod klawisz T, bo pod F2 no, nie podobało mi się.
Przecież to jakaś banda mięczaków jest.
Aj!
Tak jesteś trupem.
O, o! Ostro się dzieje. Się już arta zawzięła. Kurde, czemu nikt bazy nie broni? Poginęli czy jak? Zgaduję, że T54 jest na bazie. Awczy. Kurde, jedzie po artę, szlak by go. Dobra, w dupie przeładuję. Wiem, że tam jedzie. Co się dowiem? T50? 4. Kurczę. Szlak trafił 2 z 3 art. O i T54, jak miło, że się teraz obudziłeś, chamie. Przez ciebie przegraliśmy, debilu jeden. Miło. Wciąż twierdzę, że to już jest porażka. O, jak miło. KW4 ciry dostajesz. Siema. Nara. Uuu, stary. Irytujesz mnie. Wiesz? A propos, wiecie, że T95 ma tylko 30 mm z przodu? Coś mu zrobili. No płońżeż wreszcie! O Boże.
Utrudnić dotarcie do celu. Zebraliśmy wszystkie części.
Panther 2. Baja po prostu.
Co jeszcze? Wszystko tam jest. Się zaczynają świecić. Było gorąco. Przez chwilę. Znowu. Gdzie patrzysz? Aj! No!
Ktoś musi dać temu draniowi lekcję dobrych manier.
Ups. To tak, to co chciałem powiedzieć, to już powiedziałem. Porażka. I jeszcze chciałem dodać, iż zbliża mi się 20-tysięczna bitwa i z tego powodu chciałbym pograć z jakimiś nieco sławniejszymi działaczami YouTube'a pod zakresem World of Tanks, aby zwrócić na swój kanał nieco większą uwagę, czyli jak to mówić bardziej szczerze, podkraść komuś sławniejszemu trochę widzów. Zobaczę, co da się zrobić. W tej chwili się z wami żegnam. Życzę wszystkim udanej gry, wielu sukcesów w dążeniu do 10. tierów. Powodzenia i trzymajcie się.